Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, będzie recenzja niesamowitej książki Czerń i purpura od Wojciecha Dutka. Więc jeśli jesteście zainteresowani, lubicie książki o tematyce wojennej, to bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. A jeśli spodoba Wam się recenzja tej książki i chcielibyście ją przeczytać, to czekajcie, będzie konkurs na tę książkę, gdzie będziecie mogli wygrać jeden egzemplarz. Bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania. Również na samym początku chciałabym podziękować wydawnictwu Albatros za to, że mogłam przeczytać i zrecenzować dla Was tą książkę, ponieważ czytanie jej to była dla mnie czysta przyjemność. Może wydawać się to dziwne, bo jest to tematyka wojenna, jest to tematyka odnośnie Auschwitz, Birkenau, więc są to naprawdę straszne tematy, ale przyjemność miałam w czytaniu dlatego, bo książka jest bardzo dobrze napisana. W ogóle ciekawostka o autorze, to jest to książka napisana nie przez byle jakiego ktosia, tylko przez naprawdę wykształconego historyka. Wojciech Dutka obronił doktorat na Wydziale Historycznym U J w Krakowie, był stypendzistą w U S A na Uniwersytecie Cambridge, publikował w najważniejszych polskich czasopismach naukowych. No wszystko tutaj można się dowiedzieć, dlatego też ta książka jest napisana tak bardzo realistycznie i ma w sobie tak bardzo dużo szczegółów historycznych. Jeśli chodzi o fabułę, to spotykamy się z dwudziestoletnią Mileną i dwudziestodwuletnim Franzem. Nigdy nie pamiętam imion, czy Wy też macie taki sam problem? Dla mnie to jest zmora, jeśli chodzi o nagrywanie recenzji. Ona była Żydówką, która trafiła do Auschwitz, a on był, słuchajcie, a on był Austria- austriackim faszystą, więc tak naprawdę on sprawował poniekąd władzę w tym Auschwitz. To on karał ludzi, to on zabijał. Ale może zacznę od początku. Sama książka opowiada o miłości, jaka ich połączyła. To nie jest żaden spoiler, bo to na okładce jest prawdziwa historia miłości młodego esesmana do żydowskiej więźniarki w piekle Auschwitz. Więc to jest żaden spoiler. E, mogę Wam powiedzieć, że to, ile szczegółów jest takich historycznych opisanych w tej książce, to naprawdę zmraża krew w żyłach. Z racji tego, że ten e, Wojciech Dutka jest właśnie takim historykiem, czytając tą książkę miałam takie wrażenie, że o kurde, to naprawdę tak było, to naprawdę się tak działo. I mimo mm, przeplatającej się fabuły, e, przeplatających się bohaterów, których niektórych lubimy, niektórych nie lubimy, to z tyłu głowy podczas czytania tej książki miałam coś takiego, że kurde, to naprawdę się działo, tak naprawdę ludzie tam żyli, naprawdę mieli w sobie takie, a nie inne uczucia, tak, a nie inaczej kombinowali po to, aby przeżyć. Historia niesamowita, historia y, Żydówki, która miała dziwną matkę. Matka w ogóle nigdy nie pracowała, jej ojciec był prawnikiem bardzo wysoko postawionym, oczywiście była to rodzina żydowska. I później, kiedy Hitler postanowił Wszystkich Żydów pojmać. Wtedy ojciec umarł, matka niestety, ale musiała pójść do pracy, co jej się nie podobało. No ta matka była ogólnie strasznie rozpieszczona, ale Milena, słuchajcie, śpiewała. Śpiewała w klubie takim nocnym. Nie była dziwką ani nikim takim, po prostu śpiewała, co bardzo jej się to podobało i to była jedyna praca, która w tamtym czasie mogła dostać wtedy wszystkich Żydów po prostu jak jeden mąż. Zwalniano, wywiezio, wywożano, nie ma chyba takiego słowa, ale zwalniano, zgłaszano, że tutaj jest Żyd, tutaj trzeba ich pojmać. Tak więc na pierwsze, nie wiem, sto stron, ponieważ książka jest dosyć długa, znaczy długa, ma ogólnie czterysta trzydzieści, chyba czterysta pięćdziesiąt stron, ale ma dość małą czcionkę. Tak więc informacje, jakie tu się znajdują, one no naprawdę wzbudzają w człowieku niesamowite emocje. Ja uwielbiam literaturę wojenną, całą tematyką. Wiadomo, ja bym nie chciała nigdy w życiu przeżyć tego, co przeżyli ci ludzie, ale wydaje mi się, że poprzez właśnie pisanie takich książek, poprzez promowanie takich, a nie innych historii, my teraz, te pokolenie, nigdy nie zapomnimy o tym, coś, co było osiemdziesiąt lat temu i nigdy nie doprowadzimy do drugiej takiej sytuacji, żeby aż, żeby tak ludzie cierpieli na świecie. Tak więc no książka bardzo, ale to bardzo mi się spodobała. W niektórych momentach miałam łzy w oczach. Książka nie dość, że uczy, jest tu mnóstwo informacji, które pomagają nam się wczuć w klimat. Wiem, że to strasznie w ogóle brzmi, bo książka jest o, o piekle Auschwitz, ale wydaje mi się, że o to właśnie w tych książkach powinno chodzić. Żeby mroziły krew w żyłach, ale żeby sprawiały, że nie chciało, że nie chce się odłożyć tej książki. I ja właśnie coś takiego miałam. Nie przeczytałam jej naraz. Nie przeczytałam jej naraz, ponieważ jest to ciężka lektura. Jest to naprawdę ciężka książka, która troszeczkę ryje banie, która sprawia, że mamy bardzo dużo refleksji. Musimy przestać w pewnym momencie czytać tę książkę, przemyśleć to, co było, uzmysłowić sobie, uświadomić, trochę przejeść to wszystko, żeby móc iść dalej, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś by przeczytał całą tą książkę na raz, miałby troszeczkę ciężko, z tego względu, że sama książka jest dość ciężka. Przepiękna historia miłosna. Milena bardzo się go bała, ponieważ nieraz widziała, jak Franz zabijał, więc ona się go bała, ale on udowodnił jej, udowadniał jej na każdym kroku, jak bardzo ją kocha i jak bardzo się o nią stara. Mimo przeciwności losu, gdzie esesmani nie mogli dotykać Żydówek, nie mogli w ogóle się z nimi zadawać, nic nie mogli nawet z nimi rozmawiać, jeśli nie jest to rozkaz albo Ci, jeśli ci esesmani nie bili tych Żydówek, to oni w ogóle nie mogli się dotykać, nie mogli mieć żadnych kontaktów. I było to dość trudne właśnie dla e, młodego Franza, bo on bardzo chciał dla Mileny dobrze, bardzo ryzykował dla niej. Też ta książka pokazuje, ja tu broń Boże nie chcę nikogo usprawiedliwiać, ale pokazuje, jak bardzo Hitler e, mieszał w mózgach tych młodych Niemców, gdzie on obiecywał im góry, e, mówił, że Polacy są źli, że to Polacy zaczynają, że, mm, że Żydzi są tacy, a nie inni, co jest w ogóle dla mnie ludzie jak ludzie, każdy sobie żył po swojemu. Hitler w ogóle był zły, że Polska nie chce oddać niepodległego Gdańska Hitlerowi, więc, więc naprawdę takich ciekawych informacji odnośnie wojny, odnośnie tamtych lat, też pokazane, w jaki sposób później Niemcy, kiedy Z S R R odbijało Auschwitz, co robili, żeby pozbyć się wszystkich dowodów, jak wysadzali krematoria. No naprawdę niesamowite. Tu jest opisana cała wojna, tylko że wojna opisana nie na froncie, tylko właśnie w Auschwitz, w Birkenau, co, po czym, kiedy były pierwsze przywozy i to wszystko. I też niesamowite w tej książce jest to, że te wszystkie daty są prawdziwe. I właśnie dlatego bardzo ta książka mi się spodobała, dlatego, bo miałam tą świadomość, że pisze to osoba bardzo wykształcona i która wie bardzo dużo i która zna to wszystko, która uczy się całe życie odnośnie wojny i tego wszystkiego, no historyk, który jeszcze ma takie niesamowite osiągnięcia. Więc ja Wam bardzo serdecznie tę książkę polecam i wydaje mi się, że właśnie takie książki powinny być w szkołach, o takich książkach powinno się bardzo dużo mówić. Młodzież powinna takie książki czytać. Ja powiem Wam szczerze, że w tym roku i od połowy zeszłego roku bardzo przepadłam w literaturę, w literaturę wojenną. Tak samo przeczytałam Złodziejkę Książek, Słowika, niesamowite pozycje, które uważam, że trzeba przeczytać i trzeba znać. Justyna z kanału Łap Chwilę zrobiła filmik, który ja również chciałam nagrać. E, miałam go nawet w... Słuchajcie, w planach na maj. Właśnie ona tam dała pięć książek o tematyce wojennej z pierwszej i drugiej wojny światowej. I ja chciałam zrobić bardzo podobny filmik, tylko tam nie miało być pięciu pozycji, tylko chyba z sześć czy z siedem, więc ten filmik miał się zupełnie inaczej nazywać. E, no, ale Justyna mnie uprzedziła, ale to nie zmienia faktu, że takiego filmiku nie mam w planach nagrać. A teraz może przejdźmy do konkursu. Ja Wam powiem, co musicie zrobić, żeby właśnie tę książkę wygrać. Konkurs jest bardzo prosty, w sumie zawsze polega na tym samym. Musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem. Musicie być subskrybentami mojego kanału koniecznie i w komentarzach proszę napiszcie, dlaczego chcielibyście zdobyć tę książkę. Czytacie literaturę wojenną, jeśli tak, to co? I w komentarzu po prostu napiszcie, dlaczego chcielibyście zdobyć tę książkę, przekonajcie mnie do tego.
I wygrywa niestety, ale tylko jedna osoba. Tak więc życzę powodzenia i konkurs najprawdopodobniej będzie trwał do dwudziestego czwartego. Tak mi się wydaje. Do dwudziestego czwartego kwietnia zrobimy ten konkurs, więc tak naprawdę macie jeszcze sporo czasu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeśli spodobała Wam się to ksią- ta książka, jeśli chcielibyście ją, to zachęcam do brania udziału w konkursie, ale nawet zachęcam, że jeżeli nie, nie wygracie tej książki, to i tak pójdźcie do księgarni albo wejdźcie na, na wydawnictwo Albatros i tam sobie zamówcie tę książkę, bo uwierzcie, że warta jest swojej ceny, a wydaje mi się, że taką książkę musi mieć każdy książkoholik na swojej półce. Tak więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Proszę, subskrybujcie kanał, już niedługo wybije nam tysiąc subskrypcji i planuję zrobić jakiś taki fajny, trochę prywatny filmik, żebyście też troszeczkę mnie poznali, ale również związany z książkami. Więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło i widzimy się już w kolejnym filmiku. Cześć!